Mamy mnóstwo bardzo ciekawych instytucji i dlatego mówię, zachęcam, poznajcie sektor publiczny i ten społeczny, bo jest bardzo ciekawy, nie? Jest, powiedziałabym, taki trochę też bajerancki, dający prestiż, no różne profity. Kiedyś spotkałam listonosza i listonosz mi powiedział tak: ja pracuję w sektorze publicznym, dlatego że to mi nadaje strukturę mojego życia. Ja dzięki temu mogę uprawiać sport, przygotowywać się do triatlonu, bo ja mam od 7 do 15 pracę i ja wiem, że ja wszystko wykonam w tym czasie, a potem mam te wiele godzin na pływanie, na jeżdżenie na rowerze, na bieganie. I sobie pomyślałam, genialnie, popatrz, jak można ten balans zbudować i realizować różne potrzeby.
Jeżeli szukam czegoś innego, nowego, chciałbym zmienić tą pracę, to warto moim zdaniem faktycznie wziąć pod uwagę, czy nie sektor publiczny, czy właśnie w tym sektorze publicznym nie będzie tak, że będę mógł coś zrealizować swoje marzenia, tak, że chcę być właśnie ważny, potrzebny, ale też mam no właśnie tą stałość, bo to myślę, że w dzisiejszych czasach jest bardzo wielu.
Stała pensja, stałe też pewne godziny, nie? Taka struktura życia i rozwój, stały dostęp do rozwoju osobistego, tak.
I też rozwój osobisty. Dlatego, że tutaj, jeżeli chodzi o szkolenia, o studia podyplomowe, w każdym z tych sektorów jest to zagwarantowane, że może jeśli tylko masz ochotę i chcesz się rozwijać, to twój pracodawca prawdopodobnie zainwestuje te środki publiczne w to, żebyś mógł oczywiście się rozwijać.